Hejka, dzisiaj spróbujemy zrobić jakąś ciastolinę lub slajma z mąki pszennej, soli, tyle kubka wody oraz będzie nam potrzebna miseczka i łyżeczka do mieszania. Najpierw wsypię mąkę pszenną i mąkę ziemniaczaną. Dobra, mam już jej tyle wsypanej, no to teraz ją trochę wymieszam. Dobra, teraz wleję trochę wody. Pomieszam. Dobra, dodam teraz trochę soli. Teraz wleję jeszcze wody. I mieszam. Dobra, już trochę pomieszałam i teraz pougniatam w rękach. Dobra, jak widać, wyszło mi. Jest bardzo fajne w dotyku, mięciutkie, ale niestety to jest ciastolina. Więc to będzie na tyle na dziś. Myślę, że Wam się spodobał filmik. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Pa!